Dobra, wyjdźmy sobie na zewnątrz. Ale jestem niewyspany dzisiaj. Będę przymulał już całkiem. Więc tak, dawno nie miałem samochodu, za którym tak dużo ludzi by się oglądało i włączam w to w jakieś Volvo, Mercedesy, Lexusy, no po prostu, no i też nowe Clio. Za 208 nową oglądają się prawie wszyscy, co pewnie po części wynika z tego lakieru, dosyć takiego zwracającego uwagę, no ale po części też wynika z designu. Jak jeździłem Cliówką, najpierw też taką niebieską, może nie aż tak intensywnie niebieską, no to ktoś tam się czasami obejrzał, natomiast za tym oglądają się prawie wszyscy, a przecież to jest kurde w teorii konkurent Skody Fabii na przykład. I to jest egzemplarz, który został skonfigurowany, uwaga, na 85 tysięcy złotych, a pod jego maską pracuje silnik trzycylindrowy. I teraz pewnie się wszyscy łapią za głowę, o kurwa, 85 tysięcy złotych, ale dużo jak za miejskiego hatchbacka. Ale wczoraj konfigurowałem też sobie Volkswagena Polo na bogato i wyszło mi 89 tysięcy złotych, więc to jest jakby, to nie jest nic nowego na rynku, takie ceny małych hatchbacków, to jest po prostu pułap cenowy nowego Polo. Znaczy nowego, już on chyba z rok ma, albo i lepiej. W każdym razie, o cenach będę mówił na sam koniec. Ta wersja jest dosyć głupio skonfigurowana, ponieważ płacimy za to 84 tysiące, tam coś tam, coś tam, prawie 85 tysięcy złotych i nie dostajemy przy tym podgrzewanych foteli. A jest teraz zima, teraz jest tam 1 stopień albo 2 stopnie, więc te fotele są ciągle zimne, więc jak robię krótkie trasy po mieście, no to mam ciągle zimno w tyłek i zimno w ręce, bo kierownica też nie jest podgrzewana. I o ile temat foteli można załatwić dopłatą 700 zł do kwoty całkowitej, o tyle Peugeot nie oferuje podgrzewanej kierownicy w ogóle. Szkoda po prostu. Tak, w wielkim skrócie jest to konkurent Skody Fabii, Seata Ibizy, Volkswagena Polo, Renault Clio, Mazdy 2, który ma kosmiczny design, kosmiczne wnętrze, o czym będę później mówił. Ma też bardzo dynamiczne wersje silnikowe, to jest akurat 102 konie mechaniczne, jest też wersja 130 koni mechanicznych, podczas gdy Fabia ma tylko 110 koni mechanicznych, a Ibiza 115. Polo, jak to Polo, wiadomo, jest w wersji każdej dostępne, między innymi 150 koni mechanicznych i 200 koni mechanicznych. I pomimo wielu swoich zalet i niesamowitego wyglądu ten samochód ma swoje wady, o których będę mówił później, wiadomo. Więc tak, zacznijmy od tego, co jest na zewnątrz. Nie wiem, czemu mi się te ledziki nie zapaliły. Spróbuję jeszcze raz odpalić. Może teraz się odpali? Nie, to ja może go po prostu odpalę. Teraz to już musi się odpalić.
No więc tak, to zwraca uwagę stanowczo najbardziej. Są to LEDy pociągnięte aż do samego dołu zderzaka. No kurczę, co by nie mówić, wygląda to estetycznie. Z tyłu sytuacja prezentuje się podobnie, ale takie LEDy w Peugeotach to już znaleźć można od jakiegoś czasu. Też to ładnie wygląda. No ładne to jest. Zobaczmy, jak działają kierunkowskazy. No nie są to kierunkowskazy progresywne, ale jest to wszystko ładne, estetyczne. Tutaj w lusterku też jest coś takiego. No i z przodu kierunkowskaz uruchamia się tutaj. Natomiast w 508 to świeci cały ten ząb do dołu. W 208, jak widać, trochę zaoszczędzili. Natomiast w 2008 nie wiem, bo jeszcze nie jeździłem. Dobra, wyłączę te klekotanie, bo to przecież na nielegalu robimy. Dobra, włączę sobie tylko tak, żeby on tak świecił z zewnątrz. Może sobie na pozycję przełączę. Zaraz zobaczymy. Na pozycji pewnie będzie świecił, ale słabiej. Tak, już nie świeci tak intensywnie jak świecił, ale wiadomo, o co chodzi. Co by tu teraz? No tak, ponadaję jeszcze trochę o wyglądzie. No, poza tymi detalami, to na przykład, no jeżeli chodzi o takie detale, o reflektory przednie, tylne, no to podoba mi się bardziej niż Clio. Natomiast jeżeli chodzi o same proporcje nadwozia, no to Clio wydaje mi się już trochę zgrabniejsze od 208. Ja mam tutaj taki problem, że koła są za małe moim zdaniem po prostu w stosunku do karoserii. Powinny być odrobinę większe. Ten problem, o którym mówię, rozwiązuje poniekąd wersja GT Line się chyba nazywa, bo to jest Allure, czyli jakby drugie od góry wyposażenie, a w wersji GT Line te koła mają jeszcze takie czarne tutaj ramki na błotnikach i to trochę optycznie powiększa te nadkola i jest troszkę lepiej. No, natomiast jeżeli chodzi o taką estetykę, to jeżeli chodzi o bryłę nadwozia, to generalnie Clio do mnie bardziej przemawia. Jeżeli chodzi o detale, to 208. Oba są ładne samochody, nie mam pojęcia, który jest ładniejszy. Kwestia indywidualna, czy ja coś tu o wymiarach napisałem? Napisałem. Dobra, to przejdźmy sobie do tych wymiarów zatem. Nie wiem, czy nie będzie ładnie, jak stanę ze słońcem, ale mniejsza o większość, więc mamy 4,06 metra długości, 1,75 metra szerokości i 4,3 metra wysokości sobie zapisałem, to jakiś bullshit jest. W każdym razie wysokość nie jest ważna. Najważniejsze jest to, że ten samochód jest tylko 5 mm dłuższy od nowego Clio, 6,3 cm dłuższy od Skody Fabii, no to już jest trochę, i 33 mm na przykład węższy od Clio, to tego w ogóle nie czułem, żeby ten samochód był węższy. I prześwit wynosi 140 mm, czyli to jest 5 mm więcej od Fabii i od Clio między innymi, więc trochę łatwiej powinno się na miejskie krawężniki wjeżdżać, zwłaszcza te wyższe. Jeżeli chodzi o pojemność bagażnika, miałem go trochę zasranego oczywiście, no to tutaj może wyjmę te dwa plecaki, to będzie lepiej widać. No to ma on, muszę zerknąć, 311 litrów, czyli to jest mniej od Fabii i mniej od Clio, bo Clio ma 391 litrów, to jest niby dużo więcej, Fabia 330 litrów, ale tak one są z grubsza takie same, szczerze mówiąc, to nie jest jakaś tam klasa wielkości, że ten jest mniejszy, ten jest większy, w każdej się mieszczę jak należy. W Clio mam wrażenie, że ten bagażnik był trochę węższy, ale głębszy. W Fabii to już nie pamiętam. Bagażnik jak na mieszczucha jest moim zdaniem ok.
I teraz przejdziemy do problematycznego punktu programu pod tytułem siadanie z osobą. Teraz ja tu tak przyjechałem, jestem całkowicie rozwalony w tym samochodzie. Ja przypominam, mam 1,90 m wzrostu, ważę 100 kg ponad i potrzebuję trochę miejsca, żeby się wygodnie zmieścić. Natomiast początkowo w ogóle siedziałem trochę bliżej, ale potem odkryłem, że siedząc jeszcze dalej, mogę siedzieć jeszcze wygodniej w tym samochodzie. I jak tak sobie siądę, to sytuacja z tyłu prezentuje się następująco. Więc siadam sobie z tyłu, przynajmniej próbuję. Tego kolana nie jestem w stanie przecisnąć. Dobra, no jest w cholerę wąsko tutaj. Czy w cholerę wąsko, w cholerę ciasno, nie ma miejsca na nogi, ale teraz spróbuję usiąść sobie trochę się podsunąć na tyle, na ile będzie to wygodne. Jezu, wyjście stąd, dramat. No to tak, mogę się trochę przesunąć do przodu, przecież mogę sobie wsunąć kierownicę do przodu jakoś i też na upartego się mieszczę, tak? Trochę bardziej tutaj kolano mi wtedy wchodzi na tą konsolę. Dobra, jeszcze raz spróbuję. No jest już trochę lepiej, ale moim zdaniem Clio ma więcej miejsca. Jeżeli ktoś szuka przestronnego samochodu z tyłu, to powinien brać Clio. Rzecz kolejna, ja się nigdy z czymś takim nie spotkałem w samochodzie, to te słupki i z tyłu, i z przodu są w dosyć upierdliwym miejscu. W sensie otwieram drzwi i tu jeszcze mamy taką wnękę. I żeby się stąd wydostać, to w ogóle ja się muszę tu zaprzeć, tu złapać, jedną nogą wypchnąć. W sensie, że to jest jakoś zabudowane dziwnie. Nie kojarzę tego, żeby w innych samochodach tak to było zrobione. To samo jest z przodu, że jak sobie siądziemy, zwłaszcza kiedy rozsiądę się jak trzeba, czyli siedziałem tak ustawiony, to jak się w lewo obrócę, to ja widzę słupek. I po pierwsze ten słupek przeszkadza przy wchodzeniu i wychodzeniu, bo trzeba trochę bardziej się nagimnastykować. A po drugie, jak dojeżdżamy do skrzyżowania i ja się obracam w lewo i chcę zobaczyć, co się dzieje, chcę tam wyjrzeć, to ja muszę po prostu się wychylić tutaj z siedzenia, jak w samochodzie dostawczym trochę, bo te słupki nie są najwęższe. A więc to jest taka dosyć upierdliwa sprawa, z którą nigdy w życiu się wcześniej przez ostatnie 5 lat nie spotkałem, jeżdżąc tymi nowymi samochodami. Więc reasumując, Peugeot 208 robi wrażenie, natomiast nie jest tak przestronny i ma kilka właśnie takich patentów, jak te słupki, jak te miejsce z tyłu, które jednak mówią mi weź Clio, jakbyś chciał sobie kupić samochód. Natomiast co, przejdźmy sobie do silnika może jeszcze. Przejdźmy sobie do silnika. Pewnie tutaj się go gdzieś otwiera. Pewnie nie ma siłowników, bo przecież ten samochód... No jak? Po co w małych samochodach montować siłowniki? Mimo tego, że kosztują 85 tysięcy złotych. To nie jest najsłabszy silnik, ale nie jest też najmocniejszy. Tutaj znajdujący się pod maską. Moment, gdzie ja to mam zapisane? Silnik. No to jest silnik, który jest znany z PSA od lat. Od wielu lat, 5 lat lepiej. A te silniki są dosyć małe zapotrzebowanie mają na paliwo i są dosyć dynamiczne. Tutaj ta wersja ma 1,2 litra, 3 cylindry, turbodoładowanie, 102 konie mechaniczne, 205 Nm momentu obrotowego. Porównując to do Renault Clio 1.0, Trzycylindrowego, które też ma 100 koni mechanicznych, tutaj są 102 konie mechaniczne, no to Clio ma 45 Nm momentu obrotowego mniej i to czuć. Ten 208 jest bardziej dynamiczny, można to wychwycić choćby na przyspieszeniu do 100 km na godzinę. Clio potrzebuje do tego 100-konne 11,8 sekundy, a 208 potrzebuje do tego 9,9 sekundy, więc jest to 2 sekundy szybciej, jakby człowiek nie liczył. Ponadto to podobnie jak Clio akurat, tylko w Clio jest silnik 1.33, a tutaj z tego trzycylindrowego 1.2 wyciągają 130 koni mechanicznych i nawet nie wiem, czy nie więcej niż 205, chyba 230 Nm. I ten silnik jest dostępny tylko i wyłącznie ze skrzynią automatyczną 8-stopniową EAT, to się nazywa w przypadku grupy PSA te skrzynie, i one zwykle są dosyć dobre, ale ten automat dostępny jest również z tym silnikiem 100-konnym i w przypadku 100-konnego silnika przyspieszenie wzrasta po zastosowaniu automatu o 1 sekundę, czyli teraz mamy 9,9, a w automacie ten silnik 102 konie mechaniczne przyspiesza do 100 w 10,8 sekundy, więc ten automat podejrzewam, że chyba ma jakieś pewne braki. Ponadto jest też diesel 100 koni mechanicznych, w Clio znajdziemy 115 koni mechanicznych, Fabia w ogóle na przykład nie ma diesla i ma być też wersja elektryczna o nazwie GT, która będzie przyspieszała do 100 km na godzinę w 8,1 sekundy, ale będzie oferowała zasięg 340 km. No jak na elektryk to jest przeciętnie, ale w porównaniu na przykład do tego diesla 100-konnego to jest 3 razy mniejszy zasięg, więc to raczej będzie samochód bardziej do miasta niż na trasy, bo na trasach nie dość, że trzeba częściej ładować niż benzynę tankować, to jeszcze trwa to wieczność, jak to w przypadku elektryków. Ten silnik jest dosyć oszczędny do miasta, na krótkich trasach 7-7,5 litra potrzebował, według każdego jednego pomiaru praktycznie, którego robiłem. Czasami to było 7,3, czasami 7,7 litra. I co? Ale mam wrażenie, że ten 1.0 w Clio był jeszcze bardziej oszczędny, że tam jeszcze można było niżej zejść. Tak samo na przykład kojarzę 1.0 w Skali 115 koni mechanicznych albo w Skodzie Kamiq 95 koni mechanicznych. Tam po mieście udawało mi się uzyskiwać koło 6 litrów. Tutaj 7,5 mi praktycznie ciągle wychodziło, mimo że warunki atmosferyczne były praktycznie takie same w każdym przypadku. Trum, turum, tutum, tutum. Co tu jeszcze? Wymiary były. Wnętrze chyba te zrobimy, bo te wnętrze tak sobie odpuściłem. Skrzynia biegów jest tu manualna, 6-stopniowa, działa gładko. Lewarek jest trochę za długi. Clio mi się trochę ładniej te biegi, milej, przyjemniej przerzucało, ale to wejdźmy do środka. Ciabarach. No wnętrze, kurczę, robi wrażenie. Opuszczę sobie kierownicę, chyba na każdym, bo no wykończenie jest dosyć eleganckie, to jest niby taki karbon, nie karbon, ale wygląda estetycznie, projekt jest fajny, tutaj deska rozdzielcza ma w ogóle jakieś takie dziury, nie wiadomo po co, pewnie po to, żeby to wyglądało, ale to w niczym nie przeszkadza. Mamy też wyświetlacz który ma 10 cali, albo i lepiej. Nie wiem, mi się wydaje, że jest 10-calowy. Tak, z takich rzeczy wygodnych to zaskoczył mnie podłokietnik, który nie dość, że ma schowek w sobie i całkiem duży, tam można sięgnąć głębiej i trzymać tam różne rzeczy, to jeszcze na wysokość go nie można regulować, ale można go sobie wysunąć, jeżeli komuś nie pasuje takie podstawowe ułożenie i ja z tego często korzystam, bo często gęsto podłokietniki w samochodach małych jak Clio traktowane są, czy tam 208, czy Fabia są po macoszemu, że tam no byle był jakiś, a nie musi się wysuwać ani podnosić, ten jest całkiem wygodny, bo można go przesunąć, ten mechanizm działa tak fajnie. Naprawdę tak. Nie lata to jak ten podłokietnik w Clio, które testowałem gdzieś tam na początku stycznia. Co by tu jeszcze? No kurczę, fotele jak fotele, wygodne, w mojej wersji regulowane manualnie, nie wiem, czy w ogóle można je elektrycznie, pewnie nie, na wysokość. Czy ja mam tutaj odcinek lędźwiowy? Nie mam chyba żadnej regulacji odcinka lędźwiowego, albo przynajmniej nie mam, nie widzę. Ale jest dla mnie wygodnie ten fotel ustawiony, bo czasami ten odcinek lędźwiowy jest tak zrobiony, że za bardzo mi się wbija w plecy ta korekcja tego odcinka lędźwiowego. Tutaj natomiast jest wygodniej. Teraz zmienię chyba kamerę na inną, albo może w ogóle się cofnę trochę. Może jeszcze trochę. Gdzie jest to słońce, że mi tak tu włazi? Zatem, o właśnie, jak już tutaj przy tym jesteśmy, kamera cofania. Mam wrażenie, że ma trochę lepszą jakość niż w samochodach, które widziałem wcześniej. Nie jest to jeszcze może idealna jakość kamery cofania, ale naprawdę bardzo to pomaga w manewrowaniu. Jak się zabrudzi, to oczywiście nie da się jej używać, bo to nie jest kamera chowana pod znaczek, jak na przykład w Volkswagenie Golfie. To się w ogóle rzadko spotyka, ale da się jej używać. Tu jest taki głupkowaty system 180 stopni, który nakłada tutaj obraz, dopiero jak jedziemy, to on sobie nakłada, więc jakby no to nie jest taka kamera 180 stopni, jak oni to reklamują, czy tam 360. To jest po prostu niczemu nie służy. Ta jakość, jak mówiłem, jest już dosyć dobra. Ten promień skrętu się nakłada na obraz z kamery, więc wiadomo, gdzie wjedziemy. To jest dosyć wygodne. Wyświetlacz, jak już wspomniałem, ma te 10 cali na środku. Dobra, wejdź z tej kamery. Możemy sobie tutaj odpalić tutaj Android Auto, tutaj CarPlaya, tutaj MirrorLinka, tutaj jakieś jeszcze aplikacje od Peugeota. Mamy wbudowaną nawigację. Może ona obsługiwać, choć nie musi w każdej wersji, korki na żywo, natężenie ruchu. Oczywiście jak to wbudowana nawigacja jest aktualna, ale nie jest całkiem aktualna, więc no, trzeba mieć to na uwadze. Nawet nie wiem, jak z tego korzystać do końca, bo chcę sprawdzić, czy jest trasa lubelska. Nie ma, tu na przykład jest w tej chwili już Sobolew, obwodnica Gara, Ryki, gdzie są? Dęblin, tu powinny być Ryki. Tak, czyli tu już jest w ogóle zrobiona obwodnica Ryki. Ja tą obwodnicą jeżdżę już od, nie wiem, chwili od Nie pamiętam. No już parę miesięcy jest ta obwodnica tutaj puszczona i jej oczywiście w nowym samochodzie nie ma. Więc koniec końców każdy zrobi to, co ja, czyli to jest kabel USB-C, który sobie wpinam do telefonu, którym teraz nagrywam. Dzięki temu tutaj mogę sobie uruchomić mapy Google, które są zawsze aktualne i można olać tą wbudowaną fabryczną nawigację. Jeżeli ktoś Wam w ogóle w jakimkolwiek samochodzie mówi, dopłać pan do wbudowanej nawigacji, jest zajebista, to znaczy, że kłamie. Sprawdźcie sobie tylko możliwość, to często jest, można dokupić osobno i to jest tańsze, możliwość obsługi Android Auto CarPlaya i korzystajcie sobie z map Google, bo cała reszta tych nawigacji, niezależnie od producenta, to można sobie w buty wsadzić. No tak, a propos złącz USB, to tutaj mamy klasyczne USB-A, czyli mogę sobie zwykły kabel wsadzić, a jeżeli ktoś ma USB-C, to ma tutaj obok złącze USB-C, więc jeżeli ktoś ma kabel USB-C, to może sobie też z tego skorzystać. A propos tych kabli, to tutaj też są dwa gniazda USB-A na szczęście, co jest wygodne, że cztery osoby mogą mieć swoje gniazdo. Zmniejszę temperaturę, którą się zmniejsza klikając tutaj na przycisk i zmniejszając tutaj. Tutaj nie ma żadnych fizycznych potencjometrów, to już też Peugeot nas przyzwyczaił do tego od lat, że wszystko regulujemy za pośrednictwem ekranu dotykowego. Dla mnie to nie jest kłopot, gdyż kurde, ja potrzebuję jedną temperaturę, sobie ustawiam ją raz na czas i nie potrzebuję tu więcej kręcić, więc jakby nie mam wewnętrznej potrzeby posiadania wielu gałek i przycisków fizycznych do regulacji temperatury, bo wiele osób na to marudzi. Przejdźmy teraz tutaj. Dobra, przerzuciłem się na drugi aparat, którym może będzie coś więcej widać, bo ma większą trochę matrycę. W każdym razie ten zestaw wirtualnych wskaźników przede mną jest trójwymiarowy, czyli jakby te koło takie półprzezroczyste tutaj widoczne jest na płaszczyźnie przede mną, zaś na przykład przebieg i rozpoznawanie znaków drogowych jest jakby w tle. I jeżeli ruszamy głową w lewo, w prawo, to jedno względem drugiego się przesuwa. Oczywiście na przykład te 0, zobaczcie sobie na tle tego znaku bez znaku. Czyli teraz są naprzeciwko siebie, teraz już nie. No i ten efekt trójwymiarowy naprawdę robi wrażenie. On się pojawia w wielu, wielu miejscach tego interfejsu. No niczemu to oczywiście nie służy, bo oczywiście no to jest tylko taka estetyka. Sobie można na różne sposoby konfigurować ten wyświetlacz. Minimalny na przykład. Co ja chciałem o tym powiedzieć? Chciałem o tym powiedzieć przede wszystkim, że dawno, nie wiem czy w ogóle widziałem w jakimkolwiek samochodzie, bardziej estetycznie zaprojektowane grafiki. Naprawdę jest to zrobione prześlicznie. Ten ekran jest dosyć ok, ale ten jest taki sobie, natomiast ten wyświetlacz nie widziałem nawet MBUX z Mercedesa, ten nowy interfejs, to on jest taki trochę kolorowy, pstrokaty, wygląda trochę jak wyciągnięty z Windowsa XP ikonki. Natomiast tutaj estetycznie, kolorystycznie jest to tak pięknie zgrane, że no coś wspaniałego. Ma to swoje wady, o czym będę mówił, a jakże. Nawigację możemy sobie tutaj wrzucić, nie ma żadnego problemu. Z nawigacją jest tylko taki problem, aha, bo jesteśmy chyba poza strefą publiczną, poza drogą publiczną, że nie da się tej mapy oddalać i przybliżać w żaden wygodny sposób, przynajmniej ja takowego nie znam. W tym trybie wygląda to moim zdaniem najlepiej.
Klikając ten przycisk możemy sobie podejrzeć, jakie jest aktualne zużycie paliwa, jaki mamy zasięg, to się wyświetla non-stop. To jest zużycie paliwa do dobioru, to jest zużycie paliwa gdzieś tam jeżdżąc po mieście. Więc no to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten wyświetlacz. Naprawdę jest mega estetyczny. Ten z Clio nie może się do tego równać. W ogóle nie znam żadnego innego systemu, który po prostu wygląda tak ładnie, ale chyba koniec tych zachwytów. Porozmawiajmy coś o wadach tego samochodu, bo te wady występują, a jakże. Pierwszą z nich to wolne dosyć multimedia, czyli jak sobie coś kliknę, teraz to jest ok, ale jak na przykład uruchamiamy samochód i chcemy coś szybko, nie wiem, włączyć Android Auto, przejść do nawigacji, kliknąć zmianę temperatury, czy tam muzykę, już nie pamiętam, na którym mi to wyskakiwało przycisku. W każdym razie system lubi sobie powiedzieć, żebym poczekał, bo trwa ładowanie jakiegoś tam modułu potrzebnego do zrobienia jakiejś tam funkcji. W Skodzie jeździłem ostatnio Kamikiem i czym tam jeździłem jeszcze ostatnio i Skalą, to w ogóle to wszystko się działo na szybkości, natomiast tutaj coś się musi doładować ciągle. Tutaj nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak przeglądałem ten ekran centralny, w sensie centralny, ten przede mną, to też te animacje potrafiły się zaciąć. Generalnie mam wrażenie, jakbym używał dwuletniego smartfona ze średniej półki z Androidem, który ma 2 GB RAMu na przykład i no już trochę nie domaga, więc żeby się tego pozbyć, to wystarczy odpalić Android Auto wprawdzie i to wtedy śmiga jak należy, bo korzystamy z mocy obliczeniowej smartfona wtedy i ja tak jeżdżę przez większość czasu tym samochodem, większością samochodów tak jeżdżę, ale to jest taka pierwsza wtopa, że te multimedia nie są najszybsze, nie są tak szybkie jak, nie wiem, w Skodzie, już o Mercedesie nie wspominając. Wada tego egzemplarza to jest brak podgrzewanych foteli. Pewnie tutaj gdzieś zwykle jest ten przycisk od podgrzewanych foteli. To kosztuje 700 zł. Nie ma też podgrzewanej kierownicy w ogóle, w opcji żadnej, za dopłatą. Po prostu Peugeoty tego nie oferują, co jest irytujące. A teraz porozmawiajmy sobie o... Cicho bądź. O wadach tego egzemplarza, znaczy nie tego egzemplarza, tylko tego modelu, więc o części wad już mówiłem, bo to jest na przykład to, że niewygodny, ciężko się wsiada, ciężko się wysiada, gdyż ten słupek trochę ogranicza dostęp do siedzenia z przodu, natomiast ten słupek trochę ogranicza dostęp do siedzenia z tyłu, więc naprawdę ja jako człowiek 1,90 m wzrostu, 100 kg wagi, z tylnego fotela to muszę się wygramalać, a jestem dosyć aktywny fizycznie i uprawiam sport, a mimo wszystko jest upierdliwe dla mnie wejście do tego auta. Bardziej niż w innych modelach, zwłaszcza że przesiadłem się z Superba, gdzie po prostu wejście, drzwi, kanapy, przestrzenie były takie, że po prostu pod każdym kątem, w każdej formie można było się zmieścić do tego samochodu. Tutaj trzeba kombinować trochę. To, że słupek środkowy zasłania przy skręcaniu, to też już mówiłem. No po prostu trzeba się wychylać jak w dostawczaku. W Oplu Movano tak ostatnio miałem i w Renault Master, że dojeżdżając do skrzyżowania musiałem się bardziej wychylać. No może nie aż tak, trochę przesadzam, ale jest to jednak bardziej upierdliwe niż w innych osobówkach, z którymi miałem do czynienia.
Więc to jest trochę tak, że się kupuje ten samochód dla wyglądu, ale trochę się płaci za takie wady użytkowe tym wyglądem podyktowane pewnie. Druga rzecz, jak się tu wejdzie, to na suficie nie ma żadnej lampki z tyłu. Tutaj jest ciemno jak w dupie po prostu, jak się wchodzi wieczorem. Ja muszę sobie, jak chcę coś znaleźć na tylnej kanapie, to ja muszę sobie świecić smartfonem. A nie czepiam się tego samochodu, bo wszystkie samochody takie czterometrowe po prostu nie mają montowanych światełek z tyłu. To jest po prostu durne. Nie wiem, ile to kosztuje. 2 złote, żeby było jasno. Wolne multimedia też już mówiłem. Mówiłem też, że proporcje koła do nadwozia w Clio mi się bardziej podobają i o braku podgrzewanych siedzeń też już mówiłem. Dobra, teraz porozmawiajmy sobie o cenach w takim razie, ponieważ stanę sobie tutaj. Więc chyba głównym konkurentem będzie Clio, mi się wydaje. Przynajmniej tak w mojej głowie to się poukładało. Więc Peugeot 208 od 53 900 zł, natomiast Clio startuje od 46 900 zł. W Peugeotie 208 dostajemy 75 koni mechanicznych, w Clio dostajemy 65 koni mechanicznych. Są silniki wolnossące, nieturbodoładowane. Wersja Allure, czyli te wyposażenie, ale bez żadnych płatnych dodatków, których jest sporo, kosztuje 73 100 zł. Wersja testowa widoczna przede mną kosztuje 84 600 zł. Natomiast ja policzyłem też sobie każdy z samochodów z osobna z silnikiem 1.0 czy tam 1.2, w każdym razie te trzycylindrowe w przypadku Clio, w przypadku Ibizy i w przypadku 208 i w przypadku Polo. Więc Clio na dopasie kosztuje 73 900 zł. Mamy wtedy tam 17-calowe felgi, super fajne wnętrze, fajny tam podłokietnik, wyposażenie, ekran gigantyczny 9,3 cala, nagłośnienie Bose, kamera 360 stopni, asystent parkowania. To mamy za te 73 900 zł w przypadku Clio. Gdy w podobny sposób skonfigurowałem mi sobie Peugeota 208, najpierw bazowałem na w ogóle wyposażeniu GT Line, bo on ma, jak już wspominałem, takie czarne obwódki dookoła nadkoli, co trochę optycznie powiększa ten samochód. I wyszło mi, uwaga, uwaga, 89 200 zł. Wtedy jest ten kokpit 3D, 10-calowy ekran, podgrzewane fotele, lepsze audio, 4 złącza USB, światła pełne LEDowe, elektryczny ręczny, 17-calowe felgi, system bezkluczykowy i dach panoramiczny nawet sobie doliczyłem. To w Clio tego nie doliczałem, bo w Clio tego nie ma. Natomiast tutaj nie ma kamery 360 stopni i już w Clio taka jest. No ale 89 200 zł to jest dokładnie tyle, ile trzeba dać za dopasione Polo w wersji 95 koni mechanicznych. Dlatego zszedłem sobie z wyposażenia jakby, z którego startowałem, z GT Line na Allure. I Allure na dopasie wyszło mi 87 100 zł, czyli tylko 2000 mniej od wersji GT Line, co wynika m.in. z faktu, że trzeba więcej dopłacić, w ogóle trzeba dopłacić za systemy bezpieczeństwa, schodząc z wyposażenia. I gdzieś sobie Ibizę zapisałem 95 koni mechanicznych, taką na dopasie, to mi wyszło 74 900 zł. Więc no tak starałem się mniej więcej wszystkie te samochody tak samo wyposażyć. Wszędzie silnik koło 100 koni mechanicznych, trzycylindrowy. Czyli reasumując, jeżeli ktoś chce tani samochód, no to Fabia, Ibiza, Clio, to w tym może sobie wybierać. Jeżeli ktoś chce mieć takiego robiącego wrażenie małego hatchbacka 4-metrowego do miasta, no to albo 208, albo Volkswagen Polo, bo i jeden, i drugi samochód w dopasionej wersji kosztuje tyle samo, czyli według konfiguratorów 89 tysięcy złotych z hakiem. No nie jest to poziom cenowy Dacii, ale też faktycznie poziom wykończenia tych samochodów i wyposażenia jakby niczym nie ustępuje już większym autom, tak? Bo kiedyś było tak, że większe auta mogły być super wyposażone, natomiast te mniejsze już nie. Zawsze były, nawet mimo tam dopłat, nie mogły być tak super wyposażone jak limuzyny. Natomiast tutaj można, co swoje kosztuje. Nawet podsumowanie sobie zapisałem, więc podsumowując ten wywód, stanę sobie z tyłu, bo tu chyba od tyłu jakoś mało przebitek. Teraz mnie widać, teraz jest ok. Więc kontynuując ten wywód, gdybym miał bardzo dużo pieniędzy, to ze względu na wzrost i przestrzeń wybrałbym Clio, natomiast gdybym był niższy i miał dużo pieniędzy, to wybrałbym Peugeota 208, myślę. Natomiast, że mam mało pieniędzy, no to Clio, bo dopasioną wersję Cliówki można mieć 12-15 tysięcy złotych taniej od 208. Tyle, że w Clio nie ma dachu panoramicznego, który tutaj można sobie zaserwować. No i to takie podsumowanie, jeżeli ktoś szuka hatchbacka na dopasie i nie ma 2 metrów wzrostu, no to spoko. Ma do wyboru albo Polo, którym nie jeździłem, szczerze mówiąc, z tej całej gromady, to jest jedyne auto, którym nie jeździłem, albo Peugeota 208. No, mam nadzieję, że to, co powiedziałem, tutaj ma trochę składu, bo jestem dzisiaj taki niewyspany i taki nieprzytomny, że mogłem pierdzielić od rzeczy. Zobaczę, czy coś jeszcze tutaj nie jest do powiedzenia. Aha, z takich pierdół to na przykład w wersji z automatem jest tutaj podobno dostępny asystent parkowania w pełni automatyczny, czyli zazwyczaj w asystentach parkowania to on sam kręci kierownicą, ale trzeba już lewarkiem zmiany biegów ruszać. W przypadku automatu przerzucać go między drive a wstecznym. Natomiast tutaj podobno ustawiamy manetkę zmiany biegów w pozycję P w automacie i on samodzielnie parkuje od początku do końca. Ja tego nie sprawdzę, bo mam wersję z manualem. Jest też utrzymywanie pasa ruchu, nie jest to może jakieś tam płynne, autonomiczne prowadzenie, on tak raczej się odbija od tych krawędzi jezdni, od tych pasów, które widzi. I jest też system antykolizyjny, który można przejeżdżać rowerzystów. Przynajmniej tak wynika ze strony producenta, ze strony Peugeota 208, bo Peugeot się chwali, że wykrywa zarówno inne samochody i przed nimi hamuje, wykrywa pieszych i przed nimi hamuje, natomiast jeżeli chodzi o rowerzystów, to nie ma takiej informacji. I tym optymistycznym akcentem, znaczy nie warto przejeżdżać rowerzystów, nikogo nie warto przejeżdżać. Będę kończył chyba ten wywód i będę odpalał drona.
I mam nadzieję, że nic nie wlecę, bo ostatnio wleciałem w to drzewo. Koszt to dwa śmigła i trochę błota na dronie i dużo stresu, czy w ogóle jeszcze poleci, ale na szczęście poleciał, ale gdzieś od tutaj przywaliłem i ten dron sobie tak... Oczywiście się to nie nagrało, więc tego. Kończymy. Dobra, jedziemy jeszcze dograć drona trochę, ale to już potrzebuję pomocy przy tym. Teraz chciałem wspomnieć o zawieszeniu, o jego plusach i minusach. Jest naprawdę całkiem komfortowo tutaj, ale też samochód ma cały długość 4 metry, więc tutaj nie ma największego na świecie rozstawu osi, więc ten komfort nigdy nie będzie tak dobry, tak wysoki jak w samochodach z dużym rozstawem osi. Tutaj mamy drogę z płyt poukładaną, no miękko to resoruje, to wszystkie łączenia tych płyt, które są bardzo nierówne. No niemniej jednak no, mały rozstaw osi to mały rozstaw osi, będzie zawsze telepało niż w większym samochodzie i trzeba się tym pogodzić. Mamy taką zaletę, że te auto dużo łatwiej zaparkować niż Superba w mieście, natomiast mamy taką wadę, że Superb jednak zawsze będzie trochę gładziej jeździł po różnych rodzaju nierównościach. Dobra, koniec. Styknie.